Na ModHubie pojawiła się modyfikacja z autoloadem do palet na konsolę i P C. No i oczywiście to, jak widzicie, mamy taką naczepę do ciężarówki marki Krone. Jak sobie załadujemy palety, to pojawia się nam to w takich skrzyniach i może wam to sugerować coś na zasadzie tego autoloadu do kłód, który był prezentowany całkiem niedawno, natomiast tu działa to troszeczkę lepiej. Jak widzicie, możemy sobie tutaj wejść do ciężarówki, mogę sobie tutaj tą plandekę zsunąć, rozsunąć, odpalę sobie ciężarówkę, to możemy sobie nawet otworzyć drzwi z tyłu. Możemy sobie ten boczek też otworzyć. No i jak wygląda sam proces? Standardowo klikamy sobie R, to nam się ładuje to, co mamy na palecie za ciężarówką, za naczepą. I jak już sobie załadujemy to, to pojawi po prostu nam się w pewnym momencie dodatkowa skrzynia. Jeśli chodzi o wyładunek, no to nie musimy już za bardzo kombinować. Klikamy sobie po prostu I i trzy palety z tyłu zostaną nam wyładowane automatycznie. Przechodząc sobie do sklepu, to jak możemy zauważyć, mamy trzy przyczepy do wyboru. Mamy markę FarmTech, tutaj taką małą platformóweczkę i każda z tych przyczep ma tak na dobrą sprawę taką samą konfigurację. Mamy standardowe trzydzieści tysięcy na przykład tutaj, ale mamy też unrealistic, czyli taką niestandardową, nierealistyczną pojemność, czyli sto tysięcy metrów możemy na tą przyczepę wrzucić. Mamy też trzydzieści tysięcy metrów, jeżeli sobie tutaj zrobimy, ale wtedy mamy na zasadzie multifruit, czyli różne palety możemy sobie wstawiać. Wcześniejsza wersja to była tylko i wyłącznie jeden rodzaj zbioru na palecie. No i możemy też sobie zrobić unrealistic na różnym plonie. Natomiast w tej modyfikacji to nie wszystko, bo możemy sobie wejść też do zakładki budowanie i w zakładce budowanie mamy taki duży, e, silos, jak widzicie, na palety i on jest kompatybilny z tą modyfikacją. My możemy sobie go tutaj na przykład wybudować, e, ale ja mogę też zrobić tak, że mogę go sobie zmodyfikować, klikamy sobie F na klawiaturze, e, no i możemy go sobie dostosować. Możemy sobie zrobić na przykład na takiej zasadzie i wtedy postawić sobie coś takiego gdzieś koło jakiegoś naszego budynku. Jeśli chodzi o samą pojemność, to jest pięć milionów litrów, to jest ogromna ilość i kosztuje nas to tak na dobrą sprawę pięć tysięcy. Mam nadzieję, że modyfikacja się przyda graczom konsolowym. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i pamiętajcie napisać komentarz, czy modyfikację pobieraliście.